Witam bardzo dzisiaj Was serdecznie w pierwszym odcinku o howrse. Dzisiaj pokażemy nową promocję, wielkie wyzwanie. Trzeba tu zbierać podkowy w takich zadaniach jak cel, zawody, Grand Prix lub UFO. Teraz przejdziemy do największej zawodczyni, Svetnani. Widzicie, tu jest doświadczony gracz, ma pełno boskich koni. O, tu ma pełno krezusów, a z cztery strony i zdobyła takiego boskiego konia, jak wiosna. Codziennie nam daje po 5000 i 30 punktów umiejętności, które można rozdać tego koniowi. Ma tu wiele bonusów, a geny 900 tylko, ale to się wzmacnia. A teraz Was żegnam. Zapraszam na kolejny odcinek o howrse. Żegnam i pa!